Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, dzisiaj będzie troszeczkę materiału testowego i troszeczkę mojego zwyczajowego ględzenia. Porozmawiamy sobie o tym oto pojeździe, czyli KW-1S, zwanym potocznie siemką, sportem i tak dalej. Słuchajcie, kiedy pojawiła się informacja, że z siemką coś ma się stać, wszyscy się chyba ucieszyli. To znaczy wszyscy ci, którzy twierdzili, tak jak ja, że siemka na szóstym poziomie po prostu zaburza równowagę, prawda? Natomiast nikt chyba się nie spodziewał, że nerfa tak naprawdę chyba nie będzie w ogóle. Co więcej, moim zdaniem będzie buff i to całkiem niezły. I mamy nowego króla dla graczy, którzy po prostu, no nie wiem, nie radzą sobie innymi czołgami. Takich graczy chyba jest całkiem sporo. Co jest z tą siemką? Słuchajcie, to był czołg oczywiście szóstego poziomu z niesamowitym działem, które po prostu na przykład <clears throat> likwidowało, przepraszam, czołgi poziomu piątego, a konkretnie tedeki. Brało je na strzał. Działo było, no, niecelne powiedzmy, natomiast penetracja 175 to było coś masakrycznego. No i cóż, nie tak dawno, a może i dawno temu dowiedzieliśmy się, że pojazd ten będzie rozbity. Rozbity chyba każdy z nas odebrał jako rozbity i znerfiony. Natomiast o nerfie faktycznie nikt chyba nie mówił i nerfa tak naprawdę nie ma, jest coś odwrotnego. Ogólnie zastanawiałem się często, kto pałeczkę przejmie, znaczy co pałeczkę przejmie, jaki pojazd, i padło na ten oto czołg, który spokojnie można nazwać w tym momencie, gdyby na przykład zniknęły KW-1S i KW-85, można nazwać kolejnym pojazdem OP. Zresztą historia, słuchajcie, czołgu KW jest wszystkim znana. Kiedyś, <laughs> kurczę, ze 107 się jeździło na tym czołgu, pralkę się montowało i tak dalej, i tak dalej. Na szczęście te czasy już chyba nie wrócą. Natomiast ten czołg miał szansę stać się kolejną tak jakby siemką. No jeżeli ten wyraz siema nie pochodzi od eski, <laughs> no to ten czołg na haubicy, na goldzie miał szansę, naprawdę. Jaka jest różnica między tymi dwoma pojazdami? Słuchajcie, jedyna różnica znacząca oprócz troszeczkę innego przedniego pancerza to jest to, że siemka z boku ma 60, a kawuk zwykły z boku ma 75. Oczywiście przy side scrapie jest to kluczowe, jest to duża przepaść. Natomiast siemka wcale nie musi tak często robić tego side scrapa, tylko może po prostu objeżdżać inne czołgi. A to dlaczego? A to dlatego, że ma niesamowity No niesamowite osiągi w porównaniu do zwykłego KWK, zwłaszcza przy manewrowaniu, wszelkiego rodzaju zakrętach i tak dalej. Pod koniec tego filmiku będzie test porównawczy dwóch czołgów, właśnie KWK zwykłego i Siemki. Zobaczycie, jaka przepaść dzieli te dwa czołgi, jeżeli chodzi o mobilność. I chyba same nasuną wam się już myśli, jak będzie można to wykorzystać. Otóż słuchajcie, wszyscy, którzy grali do tej pory Siemką, będą grać nadal Siemką, z tym, że będą musieli używać niestety częściej gold pestek. Na KW-1S w ogóle się ich nie używało, no bo to już było przegięcie, gdyby tego typu czołgiem używać. No chyba, że nie wiem, ktoś nie mógł przebić ISA trójki albo coś takiego, no to może wtedy. Tym razem mamy czołg poziomu 5, który w porównaniu do KWK ma życia 40, tak? Nie, 20 mniej, tylko 20 mniej życia. Do tego ma bardziej taką jakby obłą wieżę, która może nie jest tak dingująca. Zresztą to trzeba będzie dopiero sprawdzić, natomiast jest ta wieża o wiele przyjemniejsza niż ta w KWK. Co prawda jest tu jakiś garnek, nie wiem, jaki jest pancerz na nim, no ale jest dosyć obły. No wielki też jest, to trzeba przyznać. Słuchajcie, to co tu jest zamontowane, brzydactwo, to oczywiście haubica 122 mm, która ma dokładnie takie parametry jak haubica w KWK. Zobaczcie, tu sobie porównamy, czyli mamy 5,17, no przepraszam, jest troszeczkę tutaj, no ale to jest pomijalne, to jest pomijalne. Mamy 5,17, 5,26, mamy 61 penetracja i 140 na goldzie i tutaj, i tutaj, więc mamy, kurczę, 370 aż obrażeń. Celność właściwie ta sama, 0,57, 0,58, czas celowania 2,9, 2,9, waga ta sama, prawda? Dodamy, że to działo jest dedykowane dla KW-1S. A więc oba czołgi są na poziomie piątym w tym momencie. Siemka spadła, ale została jej mobilność, bo jeżeli sobie zobaczycie, że KW zwykły waży 50 ton i ma silnik 500 oraz prędkość 34, a nowa Siemka ma 45 ton, czyli jest o 5 ton lżejsza, ma silnik 600, czyli ma dokładnie 100 koni więcej i ma prędkość 43, no to to już powinno Wam coś tam obrazować. Mamy jeszcze tutaj obrót 30, a KW to nawet nie wiem, 20, czyli jest 10 stopni, to jest również przepaść, uważam, zwłaszcza w połączeniu z mocniejszym silnikiem, prawda? I teraz wszystko właśnie wskazuje na to, że ten czołg przejmuje królowanie i na piątym poziomie nadal balansu żadnego nie będzie, ponieważ wszyscy będą grali tym czołgiem, z tym działem No i będzie to po prostu niesamowite. Ja wam pokażę bitwy na żywo. Dzisiaj jeszcze albo jutro zagram bitwę zarówno z tym działem, jak i z działem kolejnym, które tutaj jest, czyli to jest 85 S31. Ogólnie działo porównywalne do tego, które ma KW, z tym, że czołg jest właśnie szybszy i z boku troszeczkę mniej opancerzony. Słuchajcie, ruskie musi jednak być, no nie wiem, ja naprawdę miałem złudzenie, że czołgi po prostu dostaną nerfa. Natomiast zarówno KW-1S, jak i KW-85 to są naprawdę świetne czołgi na swoim poziomie. Po prostu te czołgi są fantastyczne. Ta armata, która tutaj jest, no nie jest może jakaś tam rewelacyjna w porównaniu z tym, że mobilność tego czołgu się po prostu obniżyła, ale to nie jest taka wolna krowa jak na przykład zwykły KW. Dobra, to teraz zapraszam Was do obejrzenia porównania mobilności dwóch czołgów, KW-1S i KW-1. Przypominam, że siła ognia tych dwóch czołgów jest taka sama tak naprawdę. No i zobaczymy, czy moje słowa okażą się prorocze i w, nie wiem, tydzień po wyjściu patcha wszyscy ludzie, którzy mieli siemkę, nagle zadomowią się na piątym tirze, a to oznacza, słuchajcie, tutaj się może i gra trochę kiepsko na serwerze testowym, ponieważ nigdy nie wyrzuciło mnie na górze. Po prostu wszystkie bitwy, które rozegrałem siemką, wywalało mnie na samym dole, prawda? No bo wszyscy grają od piątek, czwórkami nikt nie gra. Natomiast na normalnym serwerze będzie nas wywalało tym czołgiem nawet na trójki, <laughs> co będzie po prostu jakąś kompletną masakrą, kurczę. Trójki, czwórki, piątki. Takie losowanie będzie często się zdarzało. Dobra, czyli kończę, a wy obejrzyjcie sobie porównanie.